Siema. O, pole. Idę na moją stołówkę. Zielona stołówka. Zapomniałem GoPro. Jak się nie ma GoPro, to się robi? Się robi go with the flow. <laughs> O. Ja pierdzielę. Nawet nic sobie nie wo- Pamiętacie miesiąc temu filmik jak kręciłem? Tego tu nie było. Przez ten kasztan jadalny. Piękny. On nawet nie miał liści na sobie. Patrzcie, co się dzieje. W tym miejscu jest trawa prawie. No mnie po pas, bo ja krótki jestem. Ale wiecie, jak pachnie? Patrzcie, co się dzieje. Tutaj zaraz będzie lawina. Ściągamy kapcie oczywiście. Ściągamy kapcie. O. I się uziemiamy. Okej. Wiem, że to śmiesznie brzmi. Karol zwariował. No trudno. Lepiej być wariatem, a szczęśliwym uśmiechniętym. Słuchajcie, ale cudo. Tylko muszę uważać, wiecie, na psie niespodzianki, bo nie każdy zbiera po psie. Mniszek, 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 mniszek. Wyłączyłem zamiast przełączyć kamerę. Słuchajcie, same mniszki, nie będę się rozdrabniał. Każdy sobie może znaleźć albo nie znaleźć. Do czego mniszek i dlaczego mniszek? O, patrzcie do tego tu. Patrzcie. A wy chodzicie do apteki i szukacie rozumu gdzieś indziej. A ja chodzę na łąkę, bo zwariowałem. Czekajcie, odsłonię się trochę. Witamina D. Albo suplementujemy, albo ze słoneczka. Słońce i tak nie wystarczy, to trzeba się suplementować. Słuchajcie, mniszek i stołówka dzisiaj. Zaraz się rozkładam, mogłem sobie wziąć, kurde, jakiś koc, bo zimno w żyć będzie. Patrzcie, jakie drzewa, jakie kolory. Swan Pool Park, bardzo polecam, na West Bromie. Przyjeżdżajcie, natura jest za darmo. Śmigamy na boso. Sobie dużo tego przełączania. Tu mam torbę od Adasia. Adasia nie znacie, ale o cholera, ile tam jest kwiatków. Jakieś żółte kwiatki. Zaraz sprawdzimy, co to jest. Dzikusy latają, papugi latają. <laughs> Bo na West Bromie mam papugi zielone, tak? To jest, przecież to jest takie środowisko ogólnie, że tu papugi przecież <laughs> papugi rosną. Papugi normalnie się tu rozwijają. Taki mamy klimat na West Bromie. A wy na wakacje za granicę jeździcie. Dzisiaj taki, taki lelum polelum trochę wideo. Zobaczcie, co się dzieje. Apteka sama sobie wyrosła.
Ziółka, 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 ziółka. Ładne, ale co tam? W nosie mam kable. Mam nadzieję, że się dobrze nagra, bo trzymam w bok telefon. Idę się rozłożyć. Gdzie stare pole golfowe. Kiedyś było nieuży- nieużywane chyba już od siedmiu lat. Także natura już sobie sama sobie wyrównywała. Wyrównywała. Wyrównała sobie, co jej brakowało. O losie, ale wielki. Pszczo- pszczoły są. Są pszczoły. Jesteśmy uratowani. Pamiętajcie, nie ma pszczół, <laughs> nie ma nas. Śmiesznie to brzmi, co? Takiego małego owada zależy życie całej populacji. Dobra. Rozbijam. Znaczy rozbijam, rozkładam. Bo są takie ładne, fajne, fajne małe pajączki. Patrzcie. To jest taka trawa, jest tak cieplutka, się w głowie nie mieści. Dobra, rzucamy kapcie. I stołów... Stołówka w naturze. Mogłem bluzę wziąć, bo nie zgrzewa. Stołówka w naturze, widać mnie? Spoko. Co tu się dzieje na tej głowie? Sałatka niestety kupna z lenistwa, ale herbata ziołowa jest. Co dzisiaj mamy? Mamy yy, lawendę, mamy horsetail, widzicie, skrzyp polny, skrzyp polny, lawenda i gojnik, czyli złoto z gór. Cudo. Mistrzostwo świata. Chyba się już powtarzam. Dużo tych mistrzostw świata. Patrzcie. To już przekwitło. Już niby w zasięgu, już same latawce zostały. Ja pierdzielę, jak natura poleciała. Muszę się za drugą, na drugą stronę płotu dostać. A to na weekendzie. Bo tam są pąki sosny, wiecie? Ogrodzili, bo chcą coś ośrodek zrobić, ale eno, eno. Teraz wam pokażę. Patrzcie, pokażę wam. Właśnie dojrzałem. O tu, to cudo. Duże. To sosna. Ja stąd na niej widzę pąki. O, zooma mogę zrobić. Widzicie? Ale jaja. Dobra. Mam nadzieję, że mi torba wystarczy. Ta, którą mam. To będzie z kilku kawałków, wiecie, bo, bo przez, przez... <laughs> wyglądam jak ten. Jak Donald Trump, tylko że nie, nie mam pomarańczowych włosów, tylko siwe. Donald Trump tak wygląda, jakby mi się ten, peruka prze, przewiała. E, życzę wam miłego dzionka. Ja mam sałatkę z Subwaya. Bez chleba. Sama sałata.
sto procent wegetariańskie jedzonko. No i to mój obiad. Życzę Wam miłego dnia. Taki trochę spontaneous to wideo. Wiecie co, bo warto iść na tą łąkę. Zamiast iść do apteki, idźcie sobie na łąkę, pozbierajcie sobie zioła. Kupcie sobie jakąś fajną książkę, jakąkolwiek, o zbieraniu ziół, bo macie aptekę, o tutaj, w trawie jest apteka, albo na drzewach rośnie. O, Donald znowu się przekręcił. Idźcie sobie do tej apteki naturalnej, znajdźcie sobie tam te swoje y, rzeczy. Pamiętajcie, że wszystko, co bierzecie naturalne i zdrowe, to co jest ziołowe, to nie oczekujcie, nie oczekujcie, że będziecie mieli od razu skutki, e, wyniki po miesiącu, dajmy na to, tak? E, to jest niemożliwe. Wszystko, co bierzecie naturalne, czy suplementy, czy bierzecie e, witaminy, czy minerały, praktycznie to musi się zbudować w naszym organizmie. Tak, ja tak mam wrażenie po sobie samym, mniej więcej doświadczenie trzy, trzy do sześciu miesięcy i tyle trzeba niestety wyczekać. Trzeba być cierpliwym i upartym. Jeżeli nie macie, nie macie ten, nie macie możliwości albo nie macie ochoty, to zapytajcie się mnie, jakie zioła i do czego. Ja też nie jestem omnibusem, globusem czy czymkolwiek. Po prostu też się uczę z książek. Też Wam polecam. Jeżeli nie macie czasu, a macie ochotę o czymś usłyszeć, to mi zadajcie pytanie. Postaram się na nie odpowiedzieć jak najszybciej. Albo po prostu w kolejnym filmie zrobię odpowiedź na pytanie, po co mniszek lekarski i do czego. Oczywiście medycyna rockefellerowska niestety Wam tego nie powie, że apteka jest na polu. Nawet się o tym nie spodziewajcie, chociaż już są, są lekarze, którzy się budzą i z tej białej piguły przechodzą na trawę, mówiąc kolokwialnie. Słuchajcie, pozdrawiam Was ciepło. Film z kilku kawałków. Pogoda piękna w słonecznym West Bromwich. Natura. Z gołymi girami, bo o to chodzi. Uziemiać się, tą energię oddawać do ziemi. E, inflammation, czyli wszystkie stany zapalne też bardzo fajnie sobie wychodzą do ziemi. Oddajcie matce ziemi to, co, to, co ona Wam może z tym pomóc. Tą złą energię. Ona i tak ma dużo dobrej energii w sobie. Jak każda matka nie będzie narzekać, pomoże dzieciom. Także słuchajcie, ja się zabieram za mój obiad. Pyszna sałatka, buziaki. Poproszę o lajki, jeżeli lubicie. Jak nie lubicie, to te w dół, ok? To też mi daje dużo. A jak dajecie w dół, to napiszcie chociaż, dlaczego daliście w dół.
A jeżeli macie pytania, to piszcie w opisie pytania, a ja na nie odpowiem w następnym, w następnym programie. Nie wiem jeszcze, o czym będzie. Nie wiem w programie, jeżeli to można nazwać programem. Yy, takie luźne gadanie, wiecie, o co chodzi. Może w którymś momencie, mam już ponad czterdzieści lat, także yy, powiedzmy zostało mi po historii rodziny jeszcze pięćdziesiąt lat średnio, może więcej. Także yy, mam jeszcze czas na to, żeby się edukować i uczyć, i was też uczyć. I jeżeli was czegokolwiek nauczę, chociaż odrobinę, to to będzie dla mnie, że tak powiem, wynagrodzeniem. Pozdrawiam was ciepło. Lajki albo te w dół, ok? No, zapraszam, dzięki.